Witajcie ponownie. Nagle nam Facebook zablokował, w ogóle zamknął transmisję. My jesteśmy ponownie...
Z niewiadomych powodów.
Tak.
Nikt nie wie nic.
Być może jest to taki powód, wiesz, że mówimy o terere. <laughs> Yerba mate.
Tak, słuchajcie.
Co niektórzy uważają, że yerba mate to jest używka, a już co niektórzy, że jest, nie po, powinna być w ogóle zabroniona, tak? Nie, nie powinno się jej pić.
Nie, yerba mate jest naturalną, zdrową, bardzo pożyteczną rośliną, która ma bardzo dużo e, właściwości i powiem wam, że a, tak, nawet cena jest.
Nawet cena jest.
Akurat to, co Agusia pokazuje w tej chwili, to jest jeden z naszych ulubionych mieszanek, ponieważ zawiera liście stevii. On jest bardzo przyjemne i słodkie. Kiedy zalewasz to zimną wodą, właśnie zalejemy teraz, tak?
Tak, ze stewią, ale też oczywiście podstawą jest yerba mate, słuchajcie, to zioło, które daje energię.
Tak.
Jest antyoksydantem, ma właściwości oczyszczające, antyrakowe, przeciwzapalne. Nawet dzieci i kobiety w ciąży mogą to pić. Więc słuchajcie, to zioło, bo to jest, to nawet nie jest zioło, to tak naprawdę to nie jest zioło, to jest, nie wiem czy wiecie, ale yerba mate to są drzewa, niskie drzewa. Byliśmy na plantacji yerba mate nieraz już. Yerba mate to są drzewa piękne, cudowne, takie liście twarde z włóknami i po prostu to są takie naprawdę soczyste. Natomiast no, i tak się je suszy. Fabryka przygotowuje to najpierw to susząc. Może zróbmy tak, że pokażemy Wam, tylko trochę wyżej, Ghennadi, albo my się ciut tutaj obniżymy.
To co, zalejemy?
Zobaczcie, specjalnie przy, przygotowałam wiele do różnych tutaj właśnie do pokazania yy, materek. Jest taka materko, jest takie materko, ale jest takie również materko. Zobaczcie. Uhu, Paragwaj i te tukany, które u nas hałasują non-stop. Widzicie to? Mam nadzieję, że widać.
Tukan, tukan jest tutaj akurat.
Tu też jest tukan.
A, tam też jest tukan.
Też. I to jest właśnie też drewniany, naturalny, cudowny. Dalej, ym, takie materko z bombiją. Flaga oczywiście Paragwaju. Widać? Widać, mam nadzieję.
Słuchajcie, Paragwajczycy a propos flagi są bardzo, ale to bardzo um, przywiązani.
Juhu!
Są prawdziwymi patriotami, słuchajcie, ponieważ w szkołach, zanim rozpocznie się lekcje, rozpoczną się lekcje, wszyscy uczniowie śpiewają hymn Paragwaju.
<laughs> Wyżej troszeczkę, Gieneczku.
Naprawdę. Śpiewają hymn Paragwaju. To jest szok po prostu. No, dlatego starają się, no, starają się promować siebie, kochają ten kraj.
Tak, co rano.
Paragwajczycy naprawdę kochają swój kraj.
I oczywiście mówią w języku tutaj Paragwaju, czyli również język Guarani, który jest po, po hiszpańskim jest tutaj najważniejszy. Wszyscy w szkołach uczą się języka Guarani. <laughs> O, kochany!
Kochanie, ja już połykam ślinę. Proszę, zalej tą yerbę.
Kolejna i też naturalna, także jest tego sporo. Natomiast dobra, zalewamy.
Tak naprawdę ta porcja jest porcją końską. Ta, o.
Polewamy, polewamy.
Ta jest rodzina, to może cała rodzina ciągnąć, ponieważ normalnie to jest W takiej, w takim naczyń, naczyniu to jest na dwa, trzy łyki, ponieważ ono jest wypełnione na dwie trzecie ziołami, tak? Czyli no przede wszystkim yerbą, tak, widzicie? Teraz tutaj zalewamy.
Ale uwaga, uwaga, my nie sprzedajemy terere.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Żadna firma miejscowa nam za to nie płaci, ale skoro obiecaliśmy, to powiemy, tak?
I uwaga, taki termos jest podstawą każdego Paragwajczyka.
Okay.
Gdziekolwiek, to się nie, nie tak robi, gdziekolwiek jedzie, gdziekolwiek idzie, nawet do banku, do sklepu, wszędzie, on po prostu musi mieć taki termos.
Mm, mm, no, trzymaj, trzymaj. Tak. No to nie takie dokładnie, że żółto-niebieski.
Nie, to są, są różne, są plastikowe, są skórzane, są z wytłoczeń, wytłoczonym imieniem, nazwiskiem, albo Paragwaju.
Tak.
Są, naprawdę są tysiące rodzajów. Co ulica to sklepy z różnego rodzaju właśnie termosami. Ale w środku musi być lód, woda lodowata plus lód, plus tam dają miętę, liście z świeżej mięty, cytrynka, proszę Ciebie, albo słuchaj, jeszcze pomarańcza, oni, ananas, mają tysiąc pomysłów. I to wszystko się właśnie ładnie zalewa, Gennady wyżej, bo nie widać.
Tak, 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 widać.
Wyżej albo zniżamy kamerę i teraz już Was częstujemy.
O. Tutaj widać wszystko, widać, widać.
O, częstujemy Was.
Lejesz? Lejesz, dobra.
Kto pije pierwszy? Tradycja jest taka, że w Ameryce Południowej trzeba to pić mm, po kolei. Więc pierwszy pije szef główny, do, głowa domu, więc Ghennadi Veduta. A kto pije drugi?
Później cała rodzina czeka, uważnie patrzą w oczy i patrzą na zegarek.
Tak.
Jeżeli po pięciu minutach nie padł, to przyłączają się i piją wszyscy, tak?
Czy żyje? O mamo. Tak, tak.
Dobra.
Gineczko, ty pijesz pierwszy i na koniec tego live'u dzisiejszego, e, no chętnie byśmy Was ugościli.
Ja wam powiem, wiecie co, tak naprawdę pierwsze nie jest najlepsze. Najlepsze jest drugie, trzecie, dlatego no facet.
Najpierw zęby pokażcie. <laughs> Edytka, słyszałaś nasz wczorajszy live, jak my o tym mówiliśmy.
Hmm?
Tak nie można właśnie. Niektórzy tak, tak, tak próbowali.
Zęby, proszę bardzo, <laughs> nie czarny.
Słuchajcie, my w naszej rodzinie takie, taki patent y, y, zrobiliśmy, stworzyliśmy.
Hmm.
O, pijemy we dwójkę.
Ach, dobre. Kochanie, a co ty, ty się brzydzisz z tej samej wypić?
Czy to dzieci wymyśliły? Absolutnie nie. Już to odstawiam.
Absolutnie nie. Dobrze, to zabierz tam, spokojnie. Ci później pocałuję.
Natomiast tego się nie robi. Ludzie na nas patrzyli, co wy robicie, nie? A my w domu oczywiście tak dzieci postanowiły na początku, no jak mogę pić z tego samego kubka, czy z tego samej bombii, czyli tej rurki, e, po kimś, nie?
Dzieci, tak, tak.
Ale słuchajcie, no teraz to jest tak, że to stoi i wszyscy oczywiście, wszyscy korzystają, więc ja też skorzystam.
Słuchajcie, to no, można zalewać i powinno się zalewać, powinno się zalewać pięć, sześć, osiem, dziesięć razy czasami porcji, nawet częściej, nawet słuchajcie, ja nie liczę ile razy, dopóki czujesz ten specyficzny, przyjemny smak, tak, to dolewasz i popijesz, dolewasz i popijesz, tak, dolewka.
Nie ma już wody, muszę zalać. Zalewamy. Dlaczego o tym mówimy? Ponieważ znowu ludzie się głowią, nieraz mają, mają, ym... słuchajcie, no my tego nie sprzedajemy, uwaga, uwaga, ale ludzie często mają kwestię, jak, jak coś sprzedać, jak coś pokazać klientom potencjalnym, a tutaj wszyscy z tym chodzą i tak wszyscy naokoło to kupują. Rozumiecie, o co chodzi? Więc ta puenta też jest fajna, że mm, mm,
Mogę?
Z tą stewią. Ale dobre. Ktokolwiek z was jeszcze nie pił terere.
A, a wiecie, stevia, stevia daje taki przyjemny posmak słodki.
Mm.
On niesamowitą rośliną jest. Tutaj rośnie naturalnie, tutaj ją produkują i w kroplach, i w postaci liści.
Wow.
Nie wyobrażam sobie, że po prostu na zimno zalewasz te liście po, po, pokruszone i są bardzo, bardzo przyjemne.
Super. Widać? Taka mieszanka ziołowa, to chwilkę stoi, słuchajcie, po pięciu minutach to już jest w ogóle taka mocna. I co jest ważne, jest tak przygotowana, tak, no oczywiście to ma właściwości antyrakowe, działanie oczyszczające, przyspieszające materię, w ogóle umysł. Jak, jak działa na mózg? Działanie terere, yerba mate, czuć po prostu w dziesięciu do piętnastu minutach od, od spożycia. Szczególnie na czczo to po prostu na, jak kawa działa, tak, natychmiast. Nie podnosi ciśnienia, nie mylcie tego z tym, to nie podnosi ciśnienia. To chodzi o to, że dzieje się coś takiego, że nasz umysł działa na wysokich obrotach.
Mm.
Naprawdę, jest mega koncentracja, nie ma takiego efektu jak na kawie, że jest kogoś trzęsie, nie wiem, takie uczucie.
Dobre.
I, i dlatego my pijemy terere, no może nie...
A czy woda jest z kranu? Dobre pytanie. Gabriela, my tutaj mamy obok siebie głębinową studnię. W Paragwaju w ogóle jest kraj, gdzie jest najwięcej wody na świecie chyba naturalnie zgromadzony. I my mamy wodę autentycznie z kranu, tylko to nie jest z kranu tak z ulicy, tylko mamy swoją studnię, mamy hydrofor, wieżę specjalną, która powoduje ciśnienie tej wody.
Pole, polewamy.
I wą wodę pijemy, ale oprócz tego mamy e, specjalne urządzenie, taki dystrybutor do schładzania wody. Także też schładzamy to. Właśnie. Mm. Mhm.
Nasze dzieci tak samo, słuchajcie, jak naprawdę, powiem wam, powiem wam, że
Lucyna, no nie mogłaś tego powiedzieć, to my musieli, to jest właśnie tajemnica sukcesu.
nie, to nie jest, nie wierzcie, nie wierzcie, nie, nie, nie.
Kochanie, a...
Tak, można jakąkolwiek wodą. Jak byłam w Polsce w kwietniu z Mariuszem Kozłowskim, naszym przyjacielem, kochanym bratem, po prostu i, i partnerem też biznesowym. Myśmy spędzili z Lucynką Engelbrecht dużo czasu, z Markiem Pałyga, nie wiem, czy jest z nami Mark Pałyga. Piliśmy to terere, pierwsza raz dałam im posmakować, to wrażenie było mm, dziwne, bo to jest zimne, dosłownie. W Paragwaju robi się na zimno terere. Yerba mate na przykład jeszcze w Brazylii robi się na ciepło, prawda, zalewa się, yerba mate, przepraszam po polsku, e, robi się na ciepło, na gorąco.
yerba mate, yerba mate się mówi.
Tutaj w Paragwaju robi się na zimno, wręcz lodowata. I ona ma smak, ona jest mocna. To Mariusz, opisz, jakie było działanie, to po prostu był szok. Ale słuchajcie, widzicie, my jesteśmy takimi crazy trochę people, bo, bo trochę, trochę dziwacznie, bo nie sprzedajemy tego, ale mamy w tym pasję, po prostu, że to działa, lubimy to, lubimy mm, dzielić się również z wami takimi niby drobnostkami, ale słuchajcie, jeżeli to jest lecznicza, to jest, działa naprawdę leczniczo na organizm, to dlaczego nie, właśnie nie zacząć tego pić, prawda?
Trochę delikatnie to powiedziane, ale tak.
I mieć energię stąd, a nie za ka- z, z kawy czy skądkolwiek jeszcze.
Oczywiście kawę można, jedną, dwie dziennie też nikt od razu nie umrze po kawie, ale to jest to. My czujemy też, że taka cząstka Paragwaju wędruje teraz do Was, więc jeżeli, wiem, że w Polsce, słuchajcie, w Polsce można kupić i terere, yy, czy terere, terere to już jest przygotowana yy, yerba mate. Można kupić yerba mate, można kupić materko, tylko są strasznie drogie, można kupić bombije różnego rodzaju też. Są tutaj naprawdę, bombije są prześliczne, takie o, eleganckie, różnego rodzaju. I jak chcecie, możecie mieć złotą, srebrną i w ogóle. Na tym punkcie naprawdę oni są szaleni. Cała Ameryka Południowa wciąż pije yerba mate.
A teraz wam coś powiem. Właśnie w taki sposób, naturalny, jak my się z wami dzielimy, jak my to stosujemy, pijemy i autentycznie to robimy na co dzień.
Mm.
W taki sposób wy powinniście przedstawiać to, czym wy się fascynujecie, swój produkt, swój biznes, swoją usługę.
Mm.
Właśnie w taki, naturalny, tak?
Tylko tak.
I e, my, my to robimy naturalnie.
Tylko tak.
Faktycznie, słuchajcie, jeżeli weźmiecie pod uwagę mm, to, w jaki sposób biznes się rozwija i kto go rozwija, zanim powstała ta reklama, którą mówimy, widzimy teraz, te wszystkie badania socjologiczne, psychologiczne, a, którą część piersi pokazać, żeby facet kupił tą buchenkę chleba, tak?
<laughs> Dobre, kochanie.
No, no słuchajcie, normalnie to było, ludzie skosztowali coś, im to się spodobało i mówili to innym.
To jest dobre.
To, słuchajcie, wszystko w tej chwili działa na zasadzie powrotu do tych utraconych korzeni, utraconych wartości, utraconych mechanizmów.
Tak.
I to, co my teraz wam mówimy i to, czego uczymy na naszych kursach, to właśnie jak to zrobić w sposób jak najprostszy, jak najbardziej naturalny i niekosztowny.
O, czekaj, to jest dobre pytanie.
Tak.
E, pić, jeśli pomaga, tym bardziej smakuje, może podać innym. Tu ktoś pytał... E, Tu ktoś pytał, czekajcie, czekajcie. Aha, ale jak mam to zrobić, kiedy nie mam mówić o firmie? O, Emilia Danielek, ale jak mam, jak, jeśli nie mam pokazywać firmy? Czekaj, kochanie, możesz na chwilę trzymać? Już do ciebie odpowiedź, Emilka, czekaj.
A ja pociągnę w międzyczasie.
Zobacz. Myśmy pokazywali, pokazywaliśmy dwa, dwie, dwa rodzaje yerba mate. Kto pamięta nazwę firmy? No, Mariusz, ja wiem, że ty będziesz pamiętał, ale kto, nie, kto pamięta nazwę firmy? Nazwa firmy. Czy w tym wszystkim, co rozrobiliśmy, kto, komu się zachciało pić yerba mate, yerba mate po polsku? Komu się zachciało pić yerba mate? To jest właśnie sukces, że jeżeli nawet zachciało ci się pić i jeżeli nawet już masz pragnienie i ja nawet nie powiedziałam ani kolon, ani Gennady nie powiedział y, kolon firma, ani czy cokolwiek innego, bo to mogło być szereg innych firm, nie mu, bez mówienia nazwy firmy, pokazujesz coś, chce się, pokazujesz to w akcji. Jesteśmy normalnymi ludźmi, którzy tak jak wszyscy potrafią pokazać się w danej sytuacji z czymś, co lubią robić i robią. I to właśnie działa. I pytanie na priv, pytanie Słuchajcie, w, w postach, gdzie ty umieścisz taki krótki filmik na ten temat, albo kiedy pijecie sobie coś, albo kiedy jecie, albo robicie sobie koktajle wellness, na których yy, właśnie, które sprzedajecie, prawda? Pijcie to, pokazujcie to, pokazujcie pasję, pokazujcie to, yy, że wasze zdrowie kwitnie, bo to jest, ja, my nie reklamujemy teraz żadnego produktu wellness. <laughs> Jeszcze raz. Nie nazywając firmy, można?
Można.
Napiszcie, kochani.
Bo w tym przypadku my sprzedaliśmy to, co my odczuwamy, to, co to nam daje. My sprzedaliśmy tak naprawdę siebie, swoje odczucie, korzyści, które my z tego mamy. Dlatego wy, jako osoby, które potraficie, macie coś w zasięgu, w, w swojej ręce, czy to produkt, czy usługa, cokolwiek by to miało być.
Tak jest.
Wy powinniście być zakochani w tym. Powinniście być naprawdę zafascynowani tym, co dajecie. W tym momencie, kiedy będziecie opowiadać, tak? Dolej na słucha, mam od dziś ochotę na yerba.
O, jesteście cudowni.
<laughs> Dobre. Dobra.
Wygląda trochę jak kawałek lepionki, ale pycha. <laughs> No wygląda jak kawałek lepionki. Ktoś, Marek Pałyga, pozdrawiam Ciebie, Marku, serdecznie, nasz kochany e, przyjacielu. E, Marek powiedział, że to jest, to wygląda jak tynk. Oczywiście to był żart. E, słuchajcie, napra- naprawdę, jedno, jeden wniosek na dzisiejszy live. Jak przyciągnąć uwagę klientów? A no właśnie tak, pokażcie rezultaty waszego produktu, pokażcie je przez zdjęcia, pokażcie, że jesteście w tym profi i zróbcie taką, taką elegancką minę, bez ust, seks bomby.
Tak.
<laughs> I najważniejsze, najważniejsze, róbcie to regularnie. Im częściej, tym lepiej, tak jak z seksem. Posty muszą lecieć non-stop. <laughs> Cięcie! Cięcie!
Zostanie to w historii.
Tak, tak jak, tak jak z seksem, wracając. I tak trzeba. Na Facebooku trzeba być non-stop, znaczy nie siedzieć przy komputerze, ale tam być, tam być, tam mieć swoje y, trzy grosze co chwilę, bo wtedy jest skupiona uwaga. Jest skupiona uwaga, to tam płyną pieniądze. A jak płyną pieniądze, to wy jesteście szczęśliwi. I o to w biznesie chodzi. Więc, co jeszcze? Na koniec.
I wynagradzajcie, wynagradzajcie swoich klientów za to, że są z wami, za to, że chcą być z wami. Róbcie im prezenty, uznanie, doceniajcie ich, tak? Miejcie z nimi kontakt, dawajcie im zawsze więcej niż oczekują.
O tak.
Zawsze. I to będzie, na, wiecie, w naszym świecie w tej chwili ludzie się prześcigają. Ci ludzie z dwudziestego wieku, którzy do dzisiaj żyją, tak? Prześcigają się w tym, jak dać naj, na mniej, na, przepraszam, najmniej, a, a skasować najwięcej. Tak? To wiecie, ta nauka przyszła z Chin, tak? Jak można w tym samym opakowaniu dać coraz mniej za coraz większą cenę? Nie. Zróbcie dokładnie na odwrót i będzie ok. No.
Dokładnie. A kto komu się podobał dzisiejszy live z tym całym jeszcze tym bardziej paragwajskim yerba mate przykładem, to postawcie lajki i teraz serducha. Chcemy dwieście lajków i serduszek. Po prostu. A, a co? A co? Nie można?
A słuchajcie, tutaj akurat na tej, na tej drugiej e, części, tak, gdzie nas no, mm, przerwało.
Kasia S K.
Jest mniej ludzi, ale tak czy inaczej lajki też mogą być.
Niech są, niech są, bo dzięki temu ludzie będą otwierać, oglądać, będą mówić, co, terere w Paragwaju, wow, muszę to zobaczyć.
Mogą.
Po drugie, Kasia K, <clears throat> no muszę to, Kasia S K, Kasia S K, pozdrawiamy Ciebie serdecznie, kochana nasza, widz nasz cudowny, szczęście Cię spotkało, że jesteś na tym live'ie. Mianowicie, dlatego, że jesteś, dlatego, że jesteś na tym live'ie, wypromujemy Ciebie w tej chwili. Uwaga, uwaga, kto mieszka w U K i dostał apetyt na yerba mate, zapiszcie sobie kontakt do Kasi z S K, która mieszka w U K i zaprasza do swojego sklepu online. Tam można kupić yerba mate. Szybko.
Bombije i materka.
I, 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 i materka, i bombije, czyli cały komplet macie. Więcej na priv. Kasia S K. Kasieńko, super, że jesteś. Fajnie, że o tym mówimy.
Jak będziemy w U K i zabraknie nam yerby, to trzymaj się, musisz mieć naszą ulubioną.
No widzicie, jak to działa?
<laughs>
Nasze live'y działają tak, że promujemy bardzo dużo ludzi, ich, ich biznesy, ich marki. Jeżeli tym bardziej jesteście tym zainteresowani, po prostu, słuchajcie, my z Kasią S K, Katarzyna S K, my się pierwszy raz w życiu nie widzimy. Ja jej, ja jej nie pamiętam nawet. Nigdy do nas nawet prywa na priv nie pisała, prawda, Kasiu? Ale, ale, ale widzisz, no my się nawet nie dogadaliśmy, że będzie yerba mate, temat, yerba mate. Ale jest, dzięki Bogu tak jest.
A wiecie, co dzisiaj zrobił dla nas Sławek? Sławkiem też poznaliśmy się.
Jaki Sławek?
Sławek Starosta. Poznaliśmy się też na, na live'ie.
A,
Nie wiedzieliśmy osobiście, a dowiedział się, że my lubimy sobie zjeść zdrowe warzywka i nagrał filmik a, u siebie na ogródku pod folią i pokazał cudowne buraczki.
faktycznie. Ale to było genialne. Ale to było... Tak.
I wiesz co, zrobiłeś taką rzecz, że ja przyjadę do Polski do ciebie i nie ma mowy, żebyś <laughs> nie załadował mi bagażnik samochodu.
Świetny film.
Wiecie, co zrobił?
Wow.
Wziął pęczek po prostu dopiero co wziętych, wziętych z grządki rzodkiewek, przemytych, takich przepysznych.
Mm. U siebie chyba pod folią, tak? Czy to było w ogrodzie?
Ugryzł i słuchajcie, nie wiem czym to nagrywał, ale był taki chrupień, chrupanie słychać, że mnie teraz ślinka leci.
O mamo. Niesamowite.
Nie mamy takich rzodkiewek tutaj.
<laughs> Tutaj nie ma takich rzodkiewek, dlatego Polska.
<laughs> Super, dzięki Sławek.
Sławek jest z Polski, tak? Z Polski jesteś, Sławku?
Proszę? Tak, tak, Sławek jest z Polski.
Widzisz, to jest to. Jeden filmik potrafi zastąpić tysiąc zdjęć.
Tak.
Jedno zdjęcie, tysiąc słów. Jeżeli chcesz sprzedać, sprzedać swój produkt, albo nawet pokazać, co na ciebie fajnie działa, co używasz, co polecasz, zrób ten filmik dwu-, trzyminutowy. Urodzisz coś wielkiego i to będzie tobie, ten filmik będzie dla ciebie pracował dzień i noc. Ty śpisz, a on na ciebie pracuje, a ludziom ślinka leci. Na to, co ty masz.
Odpuśćmy ludzi, bo pisze właśnie Szczepan.
Gdzie?
Jestem z Holandii, chciałem iść spać przez wasz live, nie mogę. <laughs> Co za ludzie, no nie dają ludziom spać.
Boże, kochany, no trudno, no trudno.
A?
Tak.
Dobrze, kochani, dziękujemy wam bardzo, że byliście z nami. Pamiętajcie, że jutro o godzinie dwudziestej czasu polskiego zaczynamy pierwszą sesję Ostatniego w historii w języku polskim Facebook Marketing Bootcamp.
<coughs> Przepraszam.
Warsztaty trzy tygodnie.
Najważniejsze szkolenia w tym roku. Tak.
Najważniejsze szkolenie w tym roku, nie przegapcie z was, którzy czują i wiedzą już, nie tylko czują, może wiedzą, że warto tam być, tak?
Przepraszam. Bo to będzie niepowtarzalne, ostatnie w swoim rodzaju, ostatnia szansa, żeby tam być. Kto jeszcze nie był na, na właśnie takim szkoleniu, kiedy od amatora stajesz się ekspertem w cztery tygodnie, to powie-, powiedzmy sobie uczciwie, powinieneś tam jutro być. Jeszcze masz szansę kupić to szkolenie i jutro zobaczysz się z nami o dwudziestej na żywo, na webinarze, już na zamkniętym szkoleniu, które jut-, od jutra zaczynamy.
I będziemy z wami spędzać co tydzień dodatkowych cztery godziny, dwie plus dwie, oprócz live'ów, na specjalnych interaktywnych zajęciach.
Pozdrawiamy Was! Tak, dwa razy w tygodniu. Wtorki i czwartki.
Do zobaczenia, z wami byli Agnieszka Veduta i Ghennadi, jej mąż.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia.
Pocałuski, dzień podziękowania i do jutra, do zobaczenia o dwudziestej drugiej. Pa, pa!